Więc tak. Nie zaczyna się zdania od więc tak. Ale w sumie dlaczego nie? W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z dość popularnym problemem w dość niepopularny sposób. Mianowicie, klient przysłał nam laptopa, z którego wyciągnąłem płytę główną. Komputer miał taki problem, że pokazywał nieprawidłową datę, nieprawidłową godzinę. Ta sytuacja była związana z ustawieniami BIOSu, które, można powiedzieć, gubiły się na skutek wyczerpania się tej baterii będącej na płycie głównej w tym laptopie. Ona tutaj jest wlutowana i powiem Wam, jak rozwiązać problem wymiany tej baterii, kiedy nie mamy tej baterii, a chcielibyśmy, żeby ustawienia BIOSu nie kasowały się, czyli ustawimy datę, godzinę oraz inne ustawienia i komputer to będzie cały czas pamiętać. Aby tak było, to musi być ta bateria naładowana w stanie powyżej trzech woltów. Sprawdźmy, jaki stan ma ta bateria, skoro ustawienia BIOSu są przez komputer niezapamiętywane, czyli ta data i godzina między innymi. Zakładam, że będzie mieć poniżej trzech woltów. Jeżeli tak, wiadomo, trzeba wymienić tą baterię. Sprawdźmy więc, jaką wartość woltażową ta bateria będzie mieć. Jak widzicie, wartość wynosi dwa wolty i pięćdziesiąt trzy setne, czyli znacznie mniej niż trzy wolty. To może być przyczyna niepamiętania ustawień BIOSu przez komputer. Należałoby tą baterię wymienić. Zrobimy to w sposób niestandardowy. Dlaczego? Po pierwsze, bateryjka jest taka nietypowa. Oczywiście można stwierdzić, że w wielu laptopach ona występuje i to jest prawda. Natomiast częściej spotykaną baterią w komputerach, czy to stacjonarnych, czy to w niektórych laptopach, jest taka bateria o oznaczeniu C R dwadzieścia trzydzieści dwa i ona również ma trzy wolty. Z całą pewnością ma też większą pojemność, więc na dłużej wystarczy teoretycznie niż taka bateria, która jest w tej płycie głównej. Oczywiście nasza wymiana będzie niestandardowa, ponieważ tą baterię zaadoptujemy zamiast tej. Jak to zrobić?
Ano trzeba mieć pewne akcesoria i narzędzia. Przyda się lutownica, termokurcz, kwas lutowniczy, cyna oraz drewniany taki patyczek, którym będziemy rozprowadzać kwas lutowniczy po powierzchni baterii, aby przyczepność była cyny lepsza, oraz dwa przewody, które sobie wcześniej przygotowałem dla zasilania plus i minus. W pierwszej kolejności wylutujemy baterię z płyty głównej. Następnie do tej baterii przylutujemy przewód, tylko najpierw musimy posmarować powierzchnię baterii kwasem lutowniczym. Trzeba wiedzieć, że ta strona baterii to plus, zresztą tu jest plusik. Trzeba pamiętać o polaryzacji plus i minus w prądzie stałym, jaki tutaj jest. I teraz drewnem naniesiemy niewielką ilość kwasu lutowniczego.
Ucinamy kawałek termokurczu. Może to być taki kwadrat. Chodzi o to, aby bateria się w niego zmieściła. Następnie podtrzymując sobie za drucik baterię, termokurcz musi się skurczyć na skutek ciepła. Więc tak, baterię mamy gotową do wlutowania do płyty głównej. No to do roboty. W ten sposób wymieniona została bateria. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ jeżeli mamy baterię niestandardową, taką jak ta, a klient, który przysłał nam tego laptopa, chciałby wymianę zrobić jak najszybciej, to ja oczywiście nie muszę tracić czasu na zamówienie i czekanie, aż ta bateria do mnie dotrze. Nie muszę jej zamawiać, tylko korzystam z baterii, które mam na sklepie, ponieważ dość często się je wymienia na przykład w komputerach stacjonarnych, tak jak już wcześniej wspomniałem. Można ją tutaj zaadoptować, co w efekcie da dużo większą pojemność niż taka bateria. A i oczywiście yy, szybciej będę mógł komputer klientowi zwrócić, ponieważ właśnie robota już jest wykonana, a tak to bym dopiero złożył zamówienie na baterię i pewnie za dwa dni dopiero bym wymienił na taką. Jeżeli Wam się podobał ten film, to wstawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki temu zmotywujecie mnie do kręcenia kolejnych fajnych odcinków. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie. Pozdrawiam gorąco wszystkich. Cześć.